Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego.
Czcigodni kapłani, z ojcem kapelanem tutejszych sióstr, z księdzem rektorem naszego szlachetnego Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie, drodzy rycerze, przyjaciele błogosławionego Michaela McGivneya, kochane siostry sercanki z Matką Generalną, drodzy bracia i siostry. David Hume, angielski filozof, o którym mówiono, że nie wierzy w Boga, kilkukrotnie spotykał się ze swoimi znajomymi i wiele razy podczas tych spotkań do pokoju, w którym on przebywał, wchodził miejscowy kościelny. I kiedy zobaczył siedzącego tam angielskiego filozofa, od razu odwracał się napięcie i wychodził. I pewnego razu podczas takiego spotkania David chwycił tego kościelnego za rękaw i mówi mu: poczekaj, przyjacielu, gdzie się tak spieszysz? Przecież musimy się dobrze poznać, musimy się coś o sobie dowiedzieć, bo przecież obaj znajdziemy się kiedyś w tym samym miejscu potępienia. Ja za brak wiary, ty za brak miłości. Moi drodzy, ta dzisiejsza uroczystość, która nas gromadzi, dzisiejszy święty, święty Józef Sebastian Pelczar i ta liturgia słowa niejako zachęca nas do tego, żeby popatrzeć na siebie, żeby odkryć swoją tożsamość, żeby się zapytać samego siebie, kim ja tak naprawdę jestem, do czego zmierzam, co jest celem mojego życia.
Na początku mszy świętej ojciec powiedział o świętym Józefie Sebastianie, że był Bożym przyjacielem. Bożym przyjacielem. Jak wiemy, dorastał on w domu, którego mocnym fundamentem były wzajemna miłość, był szacunek, była pracowitość i była modlitwa. I tam w tym domu tak naprawdę było źródło tego, co się rodziło w jego sercu, co się rodziło w jego życiu. A rodziła się niezwykła przyjaźń zarówno do Boga, jak i do drugiego człowieka. To on zainspirował powołanie Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego, siostry Sercanki, obarczone zadaniem szerzenia kultu Najświętszego Serca Jezusowego. Ksiądz Pelczar z charakterystyczną dla niego skromnością oświadczył wtedy: niech mi Bóg przebaczy tę śmiałość, bo dotąd założycielami zakonów byli ludzie święci, ale to mnie nieco wymawia, że w różnych okolicznościach odczytuję wolę Bożą. Niejako te słowa też świadczą o jego niezwykłej skromności, o jego niezwykłej prostocie, ale z drugiej strony o jego wielkiej wielkości, o tym, czym się charakteryzował. Dewizą jego życia było zawołanie: wszystko dla Najświętszego Serca Jezusowego przez niepokalane ręce Maryi, Najświętszej Maryi Panny. Mimo licznych zajęć zawsze znajdował czas na to, co najważniejsze. Zawsze znajdował czas na modlitwę, na codzienną godzinę adoracji Najświętszego Sakramentu, na dwa rozmyślania, półgodzinną modlitwę dziękczynną, brewiarz, na różaniec. I jego kolejni kapelani nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, że służą u boku świętego. Był dla nich kimś wielkim i ważnym. Jak wiemy, w 1877 roku Józef Sebastian otrzymał nominację na profesora zwyczajnego historii Kościoła i prawa kanonicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzięki staraniom księdza profesora w 1880 roku doszło do reorganizacji Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Odzyskano utracone prawo nadania stopni doktorskich. Liczba katedr wzrosła wówczas z 4 do 7.
Uznaniem licznych zasług ze strony profesorów było powierzenie księdzu profesorowi Józefowi Sebastianowi godności rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego. I będąc rektorem uczelni, ksiądz Pelczar był jednocześnie członkiem kapituły katedralnej. Ale to, na co warto zwrócić uwagę przy tej osobie, to to, że zajmował się też pracą społeczną, a szczególnie w kwestii szeroko rozumianej pomocy ubogim. I w tym niejako, można powiedzieć, wyrażała się ta jego przyjaźń i związek z drugim człowiekiem. Przyjaciele to jedno z najważniejszych i mocno emocjonalnych słów, których potrzebujemy w naszym codziennym życiu. Przyjaciel, jedna z najważniejszych osób. Pismo mówi o tym w mądrości Syracha. Wierny bowiem przyjaciel potężną obroną, kto go znalazł, skarb znalazł. Za wiernego przyjaciela nie ma odpłaty ani równej wagi za wielką jego wartość. Wiemy chyba dobrze o tym, że do takiego normalnego funkcjonowania społeczeństwa potrzeba przyjaciela. Nikt z nas przecież nie jest samotną wyspą. Każdy człowiek ze swej natury jest powołany do relacyjności, do tego, żeby tworzyć relacje z drugim człowiekiem. Dlatego tak ważna jest ta instytucja przyjaźni. Każdy z nas ma za sobą na pewno jakieś doświadczenie przyjaźni. Czas młodości jest czasem eksperymentowania z przyjaźnią. Czas dojrzałego życia to można powiedzieć jest czas, kiedy ta przyjaźń bardzo często jest ugruntowana, ona jest mocna, ona jest rozwinięta. Jedne przyjaźnie się nam udały, a inne nie. Czasami się zniechęciliśmy, jeśli nam te próby relacji po prostu nie wyszły. Czasami przyjaciel przestał być przyjacielem. Czasami przyjaciel zdradził, zachował się nielojalnie wobec nas. Czasami przyjaciel nas zranił. Czasami z przyjaźni narodziła się miłość. Czasami przyjaźnie trwają latami. Czasami okazują się pomyłką, której się wiele lat wstydzimy. A dzisiaj słyszymy w Słowie Bożym: wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Zobaczmy, sam Jezus nazywa nas swoimi przyjaciółmi. Dodatkowo podkreśla, już nie jesteśmy sługami. Uczeń Jezusa staje się Jego przyjacielem.
I gdy trwamy w radości tej dzisiejszej uroczystości, Bóg przychodzi do nas ze swoim słowem i mówi tak naprawdę o czymś bardzo fundamentalnym, o czymś bardzo ważnym dla naszego życia, o przyjaźni i o miłości. Moi drodzy, mimo tych różnic, te dwie wielkie wartości mają tak naprawdę wiele wspólnego. Przyjaźń powiązana jest z miłością, a miłość bez przyjaźni wygaśnie. Zobaczmy, w jaki sposób Jezus powiązał te dwie wartości tak ważne dla każdego człowieka. Jezusa miłuje Ojciec. Jezus jest dowodem miłości Ojca do rodzaju ludzkiego. W tym objawia się miłość, że On sam nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Ta miłość udziela się nieustannie, jest cały czas kontynuowana. Jezus miłuje swoich uczniów aż do całkowitego daru z siebie, daru ze swojego życia. I nie koniec na tym. Miłość udziela się dalej. Jezus miłość nakazuje. Nie czyni tego tak, jak ci, którzy ustanawiają i narzucają jakieś prawa cywilne. On nakazuje, dając przykład. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. To wszystko, co czynił w swoim życiu święty Józef Sebastian Pelczar, było wynikiem niezwykłej, bardzo mądrej i dojrzałej miłości. Miłości do Jezusa, miłości do Maryi i miłości do drugiego człowieka. Jak wiemy już wtedy, kiedy matka świętego Józefa nosiła go pod swoim sercem, udała się na pielgrzymkę do Matki Bożej Pocieszenia do Leżajska i tam ofiarowała swojego syna jej opiece. Jej powierzała każde swoje dziecko. Chciała, żeby to matka Maryja czuwała nad Józefem. I tak też się działo w całym życiu świętego Józefa Sebastiana Pelczara. I tak jak on miłował Jezusa, tak jak on miłował Matkę Bożą, tak i my winniśmy czerpać z tej nauki i miłować Pana Boga.
Tak jak Jezus miłuje człowieka, tak jak Jezus miłuje swojego Ojca. Według wzoru Jezusa mamy kochać. I jeśli to czynimy, stajemy się Jego przyjaciółmi. Jezus nie chce niewolników wykonujących bezmyślnie przykazania, ale chce mieć przyjaciół naśladujących Go w miłości. To jest nowe przykazanie, Jego przykazanie. To jest przykazanie Jego przyjaciół. Jezus pragnie, by miłość udzielała się dalej, by nie miała barier ani żadnych granic. Miłość to prawdziwa przyjaźń. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, posiądź go po próbie, mówi Księga Mądrości Syracha. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, kochaj na wzór Jezusa. Wówczas także On stanie się twoim przyjacielem. Wówczas zaczniesz przynosić duchowe owoce i będziesz trwał w Nim, a On w tobie. I to jest prawdziwa przyjaźń. To jest prawdziwa przyjaźń, której powinniśmy się uczyć i którą powinniśmy budować w naszym codziennym życiu. I dzięki tej przyjaźni, tej relacji z Panem Bogiem będziemy zdolni do tego, żeby tworzyć przyjaźnie między sobą, między ludźmi, żeby wychodzić w stronę drugiego człowieka. Oczywiście ważne jest to, żeby patrzeć na siebie, odkrywać swoją tożsamość, by być chrześcijaninem, który patrzy na Pana Boga i patrzy na drugiego człowieka. Przeczytałem też takie wspomnienie z życia świętego Józefa Sebastiana Pelczara, które opisywało, że zdarzyło się czasem, że biskup przychodził niespodziewanie do refektarza seminaryjnego i razem z klerykami spożywał posiłki. Wydawałoby się proste zdarzenie, ale jest to jakiś element spotkania z drugim człowiekiem, element wyjścia w stronę drugiego człowieka. Według niego każdy ksiądz z racji swojego powołania powinien płonąć ogniem gorliwości. I myślę, że bez względu na to, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, jakie powołanie realizujemy w swoim życiu, powinniśmy z racji właśnie tego powołania płonąć ogniem gorliwości, gorliwości i miłości do Jezusa Chrystusa i do Matki Najświętszej.
Niech zatem święty Józef Sebastian Pelczar będzie dla nas inspiracją w czynieniu tego, co dobre, tego, co piękne i tego, co najbardziej szlachetne w naszym życiu. Byśmy na przykładzie jego życia i jego postępowania potrafili czynić dobro i tworzyć prawdziwy Kościół oparty na trwałych fundamentach i potrafili tworzyć piękne przyjaźnie i miłować się nawzajem. Amen.